Witamy na kanale Promotheus Polska.
Arbuz na wagę kosztuje jeden złoty sześćdziesiąt dziewięć groszy za kilogram. Masło ekstra mleczna Dolina, dwieście gramów, cztery złote trzydzieści dziewięć groszy. Łopatka wieprzowa bez kości pakowana próżniowo Kraina Mięs kosztuje siedem złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Papryka polska słodka czerwona na wagę kosztuje cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy.
Jeśli podobają Ci się nasze filmy, zostaw lajka, udostępnij i zasubskrybuj nasz kanał. Dzięki temu nie przegapisz żadnych nowych promocji i zniżek.